Do, do rozwiązań pana burmistrza. Jak się pan burmistrz czuje w świetle tych, mamy tu decydować o przyjęciu studium zagospodarowania, że pan optował tylko o większość z obszarów, które ma być jedno budownictwo jednorodzinne, czyli rozwój wsi Dąbie na własnych gruntach, a wykasował, mówiąc tak po rynkowemu, konkurencję. I te argumenty, które pan w uzasadnieniu, gdzie nie uwzględnił tych tam kurczę monitów, to dla mnie to są, dotyczą, to samo można przywalić, jakby pan odwrotnie zrobił, na swoim, to samo. Jak się pan z tym czuje? Bo dla mnie to jest po prostu książkowy czy akademicki przykład nepotyzmu, nic więcej. To jest przykro mi to mówić, ale tak ja to widzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jeszcze? Radny Orzeszkowski.
Pierwsza interpelacja to jest plac, dawne boisko przy ulicy Ceynowej, jest obecnie niezagospodarowane, tam były dwie bramki, zostały usunięte. Jest propozycja, mieszkańców są zainteresowani, aby tam zrobić z tego placu parking samochodowy, bo tam samochodów przybyło, nie idzie bardzo przejść nad płotem, yy, Liceum Ogólnokształcącego i czy jest taka możliwość w przyszłości, żeby to zrobić. Drugi temat, mieszkańcy ulicy Kwiatowej yy, mówią i skarżą się, że zostały przywiezione płyty jumbo w celu, no, płyty jumbo w celu naprawy tej, tej ulicy. I one tam leżą po dziś dzień, a dodatkowo jeszcze samochody łódki jeżdżą i niszczą tą ulicę. Że trzeba było tam się przejść i zobaczyć, jak to tam wygląda. Kolejny temat jest na ulicy Slipija. Mówiłem o tym drzewie już w miesiącu lipcu, że zagraża tam niebezpieczeństwo i suche drzewo, żeby je, je usunąć. No i tak się dziwnie to złożyło. Minęły trzy miesiące, temat jeszcze po dziś dzień nie jest jeszcze zrobiony, a dodatkowo ponad tydzień temu wichura, te, ten duży świerk ponad dwudziestometrowy złamała w połowie i drzewo się oparło o drugie drzewo. Wprawdzie zostało tam kilka dni temu zabezpieczone, no ale takie rodzi się pytanie i mieszkańcy mówią, czy w Bytowie nie ma pilarzy, drwali, czy, czy coś takiego, no bo się nie mogą drzewem poradzić.
Będę uparty, panie burmistrzu Krawczyński, i zadam ponownie pytanie dotyczące, czy nie można by było przy ulicy Wojska Polskiego zamontować lustra dla kierowców wyjeżdżających z ulicy Szerokiej w lewo. Mówił pan, że strefa parkingowa po prawej stronie będzie przesunięta. Mimo wszystko, gdy te pojazdy są zaparkowane, wyjeżdżając trzeba czasami wystawić naprawdę pół maski, żeby dopiero zobaczyć, czy coś jest, i tylko dzięki uprzejmości kierowców nie dochodzi do większych kolizji. Drugie pytanie dotyczące parkingu, ale tutaj przy Urzędzie Miejskim, czy jest planowana rozbudowa tego parkingu, poszerzenie?
Jeżeli nie, czy można inaczej rozwiązać możliwość parkowania, bo ludzie się skarżą, że często nie ma miejsca. Samochody tutaj stoją od rana do godziny piętnastej, więc może pracownicy urzędu, którzy nie muszą być mobilni w godzinach pracy, niech parkują sobie przy ulicy Wolności na parkingu lub niech to oni płacą na parkingu przy Biedronce, bo często jest tak, że ludzie są zmuszani do tego, żeby coś kupić przy Biedronce. Ja też lubię ten sklep, ale ja wolę kupować wtedy, kiedy ja chcę, a nie wtedy, kiedy ja muszę, bo muszę postawić samochód, żeby pójść do urzędu. Dziękuję.
No a teraz tutaj pan Bożyszkowski mówi, żeby tam był zrobić y, parking. No nie wiem, no trzeba było pośrodkować albo plac zabaw, albo parking, ale należałoby coś z tym placem zrobić.
Przyjął nam taką nietypową y, sytuację, która wynikła y, pierwszego września y, zgodnie z, z nowelizacją ustawy, a mianowicie chodzi o y, do, dofinansowanie y, pracodawcom y, kosztów kształcenia młodocianych, młodocianego pracownika. Sytuacja jest taka, że nam gminy wystawiają wezwania do usunięcia braku. A mianowicie z dniem pierwszego września weszła nowelizacja ustawy i wymaga się od nas druk o pomocy de minimis. To jest gdzieś tam dwadzieścia kartek do wypełnienia. I nic nie ma, gdyby nas to obowiązywało, to byśmy nie mieli pretensji, byśmy to wypełniali. Ale problem jest taki, że przykładowo kto kształci młodocianego, podpisał umowę trzy lata temu, kończy, ta umowa się kończy trzydziestego pierwszego sierpnia, a ustawa wchodzi pierwszego września. I teraz ta ustawa z pierwszego września nas obowiązuje i nakazuje wypełnienia druków o pomocy de minimis. To są tabelaryczne zestawienia, poniesione koszta w stosunku do osoby tej refundowanej. I teraz tak, gdyby, gdybyśmy otrzymali w tamtym okresie, byłaby to nazwana pomoc de minimis do trzydziestego pierwszego sierpnia, to byśmy to wypełniali i wszystko by było w porządku. Ale do trzydziestego pierwszego sierpnia nie nazywała się to pomoc de minimis. I teraz jeżeli my wypełnimy tą tabelkę, to uważam, że błędna będzie to, yy, będą to błędne informacje.
Które, które już wcześniej zostały określone w tych zarządzeniach.
Przed posiedzeniem dzisiejszym Państwo otrzymaliście nowy wykaz, poprawiony wykaz uwag. Jeżeli komuś brakuje, możemy jeszcze podać. Proponuję spojrzeć na pozycję numer trzy. W kolumnie numer cztery wprowadzić zapis o treści strefa zabudowy mieszkaniowo-usługowej i strefa rolna. Odnosi się to już do y, ustaleń cztery, a powinna się znaleźć w pozycji pięć, czyli z pozycji cztery tę treść wykreślamy. Proszę teraz spojrzeć na pozycję dwadzieścia sześć, to już jest w dalszej y, części. W kolumnie numer pięć y, błędnie wpisano nazwę miejscowości, obrębu, lokalizacji, y, miejsca lokalizacji y, działki będącej przedmiotem uwagi. Wpisano, że ona jest zlokalizowana w Rekowie. Odnosi się to do miejscowości uwadze do projektu studium. Została wymieniona tylko działka sto czterdzieści trzy, powinna się znaleźć również działka sto czterdzieści cztery. Kolejna autopoprawka odnosi się do pozycji numer trzydzieści jeden. Również zabrakło po prostu wpisów, zabrakło treści.
I proponuję tutaj taki schemat postępowania, że będę odczytywał treść rozpatrywanej uwagi i związana jest z zabudową mieszkaniową jednorodzinną. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Kto z Państwa radnych jest za rozpatrzeniem uwagi numer jeden jako nieuwzględnionej? Proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych się wstrzymał?